Za pierwszym razem!
Żanet, co będziesz robić?
Jadę szybko! Mi się podoba, w jaki sposób rozwija się kanał Będę Jechał Szybko, że ma takich listek sponsorów, że jest w stanie sobie kampera <laughs> zasponsorować.
O, nie chcecie. Nie tylko nas ubierają, dają nam samochody.
O, i to mi się podoba.
Mamy nawet narzędzia. To żebyście coś usłyszeli, to może ściągnę kask. Może zgaszę sprzęt. Katar oczywiście, no bo zimno. Oczywiście jeżdżenia motocyklem w zimie nie polecam, natomiast motorowerem, takim jak Romet T50-1, jak najbardziej. Jest to całe zawrotne 2,5 konia, jeśli ma jeszcze po tylu latach te 2,5 konia. Natomiast dzisiaj jesteśmy na takim wydarzeniu, jakim są Motomikołaje. Jestem tutaj pierwszy raz od chyba 2016 roku. Frekwencja jest niesamowita. Zaraz zrobimy tutaj parę kółek. Nie udałoby się tutaj dojechać, gdyby nie pomoc Łukasza, który przywiózł mnie swoim busikiem, którego potem Wam zaprezentuję, w jaki sposób można elegancko przewieźć sobie taki stary, zabytkowy motocykl w kulturalnych, luksusowych warunkach, a można się nawet na tym busiku przespać. Motomikolaje 2024 i parada motocyklowa, w której oczywiście tym sprzętem nie będę brał udziału, bo nie chcę wszystkich zawstydzić, że on by dojechał, bo on jedzie aż całe 40 km na godzinę. Natomiast tutaj towarzystwo jest na zdecydowanie nowszych sprzętach, więc no chyba nie dogonimy ich i to będzie troszeczkę też prawdopodobnie niebezpieczne, żeby nawet próbować. Ostatnio był odpalany nie wiem kiedy, ale jakiś czas temu. Dajmy troszkę paliwka. No i w sumie w miarę zawsze odpala. Dziś ma ten lepszy dzień, że odpalił. Mogę sobie tak powolutku popyrkać?
Tak.
Już wiem, czemu zrezygnowałem z jeżdżenia motocyklem, bo jest za zimno i zawsze byłem chory i zawsze będę chory, no. To jest średnie, wam powiem.
Pan z GSA mnie namawia, żebym sobie to włożył i będzie mi wszędzie ciepło, ale nie, to jak porównywać taki pojazd do takiego pojazdu? Nie, nie, nie.
Parada jest parada. Masz podgrzewane manetki w tym momencie, nie?
To sobie włożę tu.
Tylko musisz otworzyć i wsadzić sobie do rękawicy.
Wiem, wiem, wiem jak. To są chemiczne podgrzewacze.
Parę stopni, nie? Tylko to musisz otworzyć, musisz rozerwać.
Przymierzam, czy mi nie będzie gniotło.
Proszę?
O, nie gniecie, zajebiste.
No, ja dla młodego wziąłem, ale młody ma podwójne rękawiczki, mu jest ciepło. Mam jeszcze jedną parę.
Dzięki.
Mam jeszcze jedną parę, to wziąłem.
I tutaj odbywa się start całości, natomiast no nie chcę im pokazać, że bydgoski produkt wciąż może dobrze jeździć. Więc uciekamy na bok. Zimno jest. I śnieg zaczął padać w Prokocimiu. Jak byliśmy w hucie, to nie padał śnieg, a tutaj zaczął padać śnieg i tu jest jakaś większa zima. Nawet po drzewach widać, że jest wszystko oszronione. Dobra, pijemy tą kawę i kręcimy dalej. Jesteśmy na kolejnej lokacji, ja tutaj już nie będę jeździł, bo mi jest tak zimno, ale wyciągniemy motocykl Żanecie, może ona sobie coś pojeździ. Bardzo polecam te pasy, to jest nie żadne lokowanie produktu, natomiast są świetne. I chcę wam pokazać, jak to jest wygodnie w takim samochodzie, że możecie w zasadzie sami sobie przewieźć, sami zapakować, sami wyciągnąć, co często ułatwia, bo jak jesteście złomiarzami, to często się jedzie po motocykl, który nie wiecie, czy kupicie i z reguły się jedzie samemu. Więc ja tutaj nic nie oszukuję, tylko pokazuję wam cały proces demontowania takiego motocykla z samochodu. To jest lekki pyrtek. W waniku macie też bardzo dużo miejsca do przechowywania. Jest tutaj taka duża szuflada.
Aktualnie nam się odkręciło lusterko, więc trzeba będzie je dokręcić. Narzędzie oczywiście bardzo dobrej firmy, w zielonych opakowaniach. W tym zestawie mamy klucze płaskooczkowe, które się przydadzą, bo odkręciło nam się w trakcie jazdy, poluzowało nam się lusterko. Wypadałoby je dokręcić, żeby nam brzydko nie latało. A jak ma tym jeździć ktoś inny niż ja, to niech ma bezpieczeństwo przede wszystkim. No i super. Dzwonek też by można dokręcić, bo się obluzował. Wszystko jest nowiuteńkie, idealnie spasowane. Weźmy sobie płaskiego i dokręćmy ten dzwonek, też żeby się nie ruszał. Dokręcimy świecę, bo sprawdzaliśmy, w jakim jest stanie. W życiu prawdziwego złomiarza dobrej jakości narzędzia są naprawdę ważne. Ale też liczą się znajomi, którzy mają na przykład takiego fajnego busa do możliwości przewiezienia na przykład Romecika na Motomikołaje. I teraz jeszcze jedna ważna informacja. Nie pojechałem w paradzie nie dlatego, że nie chciałem. Nie pojechałem w paradzie dlatego, że mam problemy z zatokami. I to jest gwarancja rozchorowania się w moim przypadku. W związku z tym chciałem też uczestniczyć w tym wydarzeniu, natomiast w jakimś stopniu musiałem ograniczyć ten przejazd, więc przywiozłem go w ten sposób.
Ja jestem oczywiście jak mogło mnie nie być.
Co?
Kurwa, my staliśmy pod Galerią Krakowską 15 minut.
I co? Bez przeklinania, bo to jest mikrofon.
Kurczaki, ale zimno!
I byłaś grzeczna, robaczku, w tym roku?
Ja jak zawsze muszę dać mi się napić kawy, bo mi zimno.
Proszę. To chciałbym ci przekazać kluczyk do tego motocykla, ale kluczyk jest wbudowany w motocyklu, więc przekazuję ci cały motocykl z kluczykiem. Proszę.
Dominik, ale nie możesz mi przekazać mojego motocykla.
A, przepraszam. Szybka lekcja obsługi. To jest wyłączony zapłon.
Muszę najpierw przeglądać.
To jest włączony zapłon.
Dobrze wyglądam. Włącz, włącz, wyłącz.
Kostkę ci dam do mikrofonu.
Będę kradła Dominikowi motocykl. Jadę! Nie gaśnij!
Bo ta maneta czasem, wiesz, jak ona nie odbije, to musisz sama ręcznie. Jestem dobrym Mikołajem. No, możesz jeździć.
Powdychać trochę, fajnie.
Chcesz kurtkę? Chyba...
Właśnie chyba nie, ja sobie tak po prostu podjadę tam, nie?
Nie. Ja pokażę ci, jak on jedzie.
Dobrze.
Jedynka jest na dół, to wiesz, nie?
No jak w każdym.
Sprzęgło jest jakie jest. Ale na półsprzęgle jest trudno nim ogólnie jeździć.
Ale kozak! Dominik wygląda śmiesznie na tym motocyklu, prawda?
I hamuj raczej tylnym hamulcem. I nie na...
Tylnym, dobra.
No. A jakby zgasł, to wiesz, trzeba szybko odpalać.
Jak on zgasł, to mu gaz.
Nie, jak zgaśnie, to go musisz kopnąć, bo ty nie umiesz na popych, nie?
Umiem! Jak nie umiem? Ha? Jest kozacki! Uwielbiam ten motocykl. A żałuję, że nie mogłam jechać w paradzie tym motocyklem, bo nie wzięłam kurtki oczywiście. Ale to jest znak, żeby za rok pojechać dwoma, chociaż Dominik nie chce, bo on już uważa, że mu zimno.
Jeśli będziesz
Obgadywam cię, no.
miała problem ze znalezieniem luzu, to go po prostu zgaś i tyle.
Zgaszę i polecę tam na luzie.
A jak się podoba kamper?
Kamper jest kozacki. Myślałam, że dostaję Rometa z kamperem razem.
I tu jest ogólnie leżanka do spania, także możesz tu stać złom, a tu możesz spać koło niego.
Fajnie jest.
Więc to, co w sumie lubią introwertycy, nie musisz mieć kontaktu z ludźmi, tylko możesz obcować tylko i wyłącznie ze swoim sprzętem.
Mi się podoba, w jaki sposób rozwija się kanał Będę Jechać Szybko, że ma takich listych sponsorów, że jest w stanie sobie kampera <laughs> zasponsorować.
No, nie chcę ci mówić, ale wiesz, nie tylko nas ubierają, dają nam samochody, mamy nawet narzędzia, bo już ci dokręciłem lusterko i dokręciłem świecę.
O, i to mi się podoba. Fajnie. Dziękuję, to lusterko jest super.
Reszty nie mogę, reszta działa.
Nie. To było zgrabniej?
Tak, i paliwko, no. No i już okej. Tylko nie siadaj na postawionej stopce. Wcześniej go zdejmij ze stopki, a dopiero potem siadaj.
A, okej.
Chyba że... Dobrze.
A jak odjadę?
Nie, nie. No i teraz. Bo chodzi o to, żeby się stopka nie złamała, nie?
A, bo on jest... Dobra.
Ty jesteś leciutka, ale... No i było cicho i teraz już nie będzie cicho. Żanet, co będziesz robić?
Jadę szybko!
No to miałem chyba motor.
Ale jadę szybko. Nie nadążasz mnie nagrywać. Gdzie stanę?
Ale na kolano, musisz na kolano zejść.
To jak to było w scenariuszu, co miałam teraz mówić?
Dzięki.
Dziękuję, Dominik, za użyczenie mi swojego motocykla. Ta przejażdżka była niesamowita. Aż jeden pan się wywalił w motocyklu.
No, aż się pan zagapił, jak Żaneta jechała na motocyklu, ale my nie pokazujemy brzydkich rzeczy. Mamy to nagrane, ale nie możemy tego pokazywać.
Nie, nie wolno takich rzeczy pokazywać.
Bo jest ślisko, więc uważajcie. To jest ogólnie nierozsądne i niebezpieczne, aby jeździć w takich warunkach motocyklami. Natomiast jest to wszystko dzisiaj w szczytnym celu.
Jak co roku już po raz 19 podjechaliśmy pod szpital uniwersytecki, szpital dziecięcy w Prokocimiu. W Krakowie oczywiście. Jesteśmy przy oddziale onkologicznym i zbieramy na to właśnie dzieciaki. Chyba muszę to sprawdzić, czy to prawda. Tak? A nie, no.
Nie, na pewno to prawda. My jesteśmy dziennikarzami, amatorami, w związku z tym nie przygotowujemy się do takich nagrań, bo ja do ostatniej chwili nawet nie wiedziałem, czy dzisiaj tutaj przyjadę, ale
No, gdyby nie ja, to by cię tu nie było.
no i dzięki Łukaszowi też w sumie.
Gdyby nie Łukasz, to prawda.
No, gdyby nie Łukasz przede wszystkim i firma vanway, możecie sobie wynająć kampera lub nawet kupić kampera, bo ja wciąż się zastanawiam, jakie jest dla mnie idealne rozwiązanie, bo przyczepa motocyklowa nie jest dobrym rozwiązaniem.
Łukasz, masz wielkie serce. O! Możesz kupić mi, ja ci będę wypożyczać.
Nie, to jest dobre rozwiązanie, mieć takiego busika, bo w nim można zarówno spać, jak i coś przewozić, nie?
A, szkoda.
Czyli na przykład jak jedziesz po objazdówkę po Polsce i planujesz sobie coś kupić, no to napakujesz złomu, na dach jeszcze możesz napakować i oprócz tego się przespać, zaoszczędzić na hotelu.
Takie to by dwa tam weszły.
A to jest nowy samochód, więc się nim komfortowo jeździ. Nowy, współczesny samochód, nie?
To prawda.
Co tam u ciebie słychać, bo odbiorcy na YouTubie pytają,
O, przepraszam, dzwoni mi telefon mój menadżer.
co tam u ciebie. Dzwoni jej telefon, ale ja go mam.
W twojej kieszeni. I dlaczego tak jest? Dlaczego tak jest, Dominik? Powiesz mi?
Nie wiem.
Halo?
Troska, dym, inwestycje. Już niedługo u mnie na kanale zobaczycie sobie odcinek z Ibizą Cuprą.
A niech będzie klasyka. Jak się uda.
Jest w zapisie, możesz uruchamiać.
Żanet, co będziesz robić? A nie, teraz.
Żanet, co będziesz robić?
Będę jechać szybko, tylko muszę go ściągnąć z tego najpierw.
Wszystko co dobre szybko się kończy, ale nie u wszystkich. Uda się jeszcze dzisiaj wyjechać?
A pewnie, chłopie, nawet by do Warszawy zajechał.
Gdzie?
Do Warszawy nawet z tym zestawem do Warszawy mogę jechać.
Ale masz porządny klucz, zaraz.
To pan jedzie do Warszawy, a my jedziemy na Expo na kiełbasę.
Tak, i do zobaczenia w kolejnych odcinkach.
Do Warszawy poproszę!
A ty? Jak dużo już dzisiaj poskrolowałeś po internecie? Nie zapomniałeś o czymś ważnym? Aby dać subskrypcję na Będę Jechał Szybko?